Cześć, witajcie. Jak pewnie wiecie, w internecie krąży wiele różnych niesprawdzonych informacji na temat zarobków farmaceutów. Dlatego w tym odcinku postaram się nieco uporządkować tę wiedzę i przedstawić Wam wynagrodzenia, jakie osiągają osoby w tym zawodzie. Zanim jednak zaczniemy, to standardowo zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału. Koniecznie zostaw także polubienie pod filmem. Wszystko po to, aby tego typu przydatne treści dotarły do jak najszerszego grona widzów. No a teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu przewodniego tego odcinka. A więc pierwszą wartością, którą warto tutaj wymienić, jest mediana. W tym przypadku wynosi ona trzy tysiące złotych netto. Oczywiście oznacza to, że pięćdziesiąt procent farmaceutów może liczyć na zarobki poniżej tej kwoty, a pięćdziesiąt procent farmaceutów może liczyć na zarobki powyżej trzech tysięcy złotych netto. Niektóre źródła podają, że średnia zarobków farmaceutów w Polsce wynosi około pięć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy złote. Oczywiście pamiętajcie, że mówimy tutaj o średniej zarobków, a nie o medianie. Stąd pewnie opinia wielu osób, że farmaceuci zarabiają naprawdę duże pieniądze. Jestem ciekaw także Twojej opinii, dlatego koniecznie umieść ją w komentarzu pod tym filmem. No a my teraz sprawdźmy, jakie czynniki mają wpływ na wysokość zarobków farmaceutów. Bez wątpienia do takich czynników zalicza się staż pracy. Wraz ze wzrostem liczby przepracowanych lat wzrastają także zarobki farmaceutów. Duże znaczenie ma także wielkość zakładu, w którym się pracuje. Tutaj osobiście polecam celować w zakłady zatrudniające od stu do tysiąca osób, ponieważ zarobki w tym przedziale mogą być naprawdę imponujące. No a kolejnym czynnikiem, który może mieć bezpośredni wpływ na zarobki farmaceutów, jest to, czy zakład jest prywatny czy publiczny. Jeżeli planujesz karierę farmaceuty, no to polecam Ci tutaj zakład publiczny, gdzie można zarobić naprawdę dobre pieniądze. Ostatnim czynnikiem, który warto wymienić, jest oczywiście miejscowość, w której się pracuje. Tutaj zwłaszcza warto skoncentrować się na większych miastach. To były takie przykładowe czynniki, które mogą mieć wpływ na wysokość zarobków farmaceutów. Pamiętaj, że Polska to nie jedyne miejsce, gdzie możesz pracować jako farmaceuta, dlatego teraz przedstawię Ci, na jakie zarobki liczyć może farmaceuta za granicą. Jeżeli przyjrzymy się zarobkom farmaceutów w Niemczech, to zobaczymy, że liczyć oni mogą na naprawdę fajne zarobki. Ich średnie wynagrodzenie wynosi około trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy dolary miesięcznie. Zobaczmy jeszcze, na jakie zarobki liczyć mogą farmaceuci w Kanadzie. Tutaj ich pensja wynieść może nawet sześć tysięcy siedemset dwadzieścia pięć dolarów miesięcznie. Przyjrzymy się także sytuacji w Szwajcarii. Tutaj farmaceuta zarobi około sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć dolarów miesięcznie. Jak widzimy, warto pracować za granicą. Możesz zastanawiać się także, jak zostać farmaceutą.
Tutaj niestety nie ma drogi na skróty i trzeba ukończyć studia na kierunku farmacji. Trzeba także pamiętać, że otrzymanie tytułu magistra nie daje od razu uprawnień do wykonywania tego zawodu. Przed rozpoczęciem kariery konieczne jest załatwienie różnych formalności, jak i złożenie odpowiednich dokumentów i wniosków. Skoro wiesz już, jak zostać farmaceutą, to zapewne zastanawiasz się, gdzie można pracować po ukończeniu farmacji. Możliwości jest sporo. Farmaceuta może pracować w aptekach, ale oprócz tego zatrudnienie znajdzie także w firmach zajmujących się produkcją leków. Oferty pracy dla farmaceutów mogą mieć także hurtownie farmaceutyczne, czy na przykład laboratoria. Sprawdźmy także zalety pracy jako farmaceuta. Tutaj warto wymienić zwłaszcza to, że jest to bardzo interesujący zawód, w którym tak naprawdę ciągle trzeba się dokształcać. Bez wątpienia zaletą jest również możliwość niesienia pomocy innym osobom. Dużym plusem tego zawodu są także przyzwoite zarobki. Jeżeli chodzi natomiast o minusy pracy jako farmaceuta, to warto tutaj zwrócić uwagę na to, że jest to praca stojąca, co może powodować późniejsze problemy ze zdrowiem. Trzeba także zwrócić uwagę, że jest to praca odpowiedzialna, dlatego może się ona wiązać z wysokim poziomem stresu. Dlatego jeżeli nie jesteś odporny na jego działanie, to koniecznie podaruj sobie ten zawód. Ostatnią wadą, na którą warto zwrócić uwagę, są godziny pracy. Farmaceuta bardzo często musi pracować w godzinach nocnych, czy na przykład pełnić specjalne dyżury. Jak widzisz, zalet i wad tego zawodu jest naprawdę sporo, dlatego powinieneś zastanowić się kilkukrotnie, zanim zdecydujesz się zostać farmaceutą. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli dzięki mnie dowiedziałeś się czegoś więcej na temat pracy jako farmaceuta, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Zajrzyj także do opisu, w którym umieszczam bardzo ciekawe źródła i linki, z którymi warto się zapoznać. A ja tymczasem żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.